Czym mniej zmian, tym więcej zadowolonych pracowników. Ludzie nie lubią ani ewolucji, ani rewolucji. Ważne, żeby wszyscy byli szczęśliwi. Nie ma co mącić, modyfikować, optymalizować, restrukturyzować. Niech wszystko będzie po staremu, a nastanie spokój i ogólne zadowolenie. Jeśli zależy Ci na aprobacie ludzi oraz niezbyt długiej karierze w roli lidera, powyższa postawa jest super. Pamiętaj jednak o starej zasadzie. Jeśli starasz się zadowolić wszystkich, prędzej czy później wszyscy się od Ciebie odwrócą. Łatwo wpaść w pułapkę unikania podejmowania niepopularnych decyzji. Tyle tylko, że będąc przywódcą nie możesz sobie pozwolić na komfort w postaci nieustannego spokoju i bycia uwielbianym przez wszystkich. Twoja rola polega na zapewnieniu, żeby zespół zaangażowanych profesjonalistów, jakich zatrudniasz, osiągał jak najlepsze wyniki, a to czasem wymaga trudnych, a nawet bolesnych rozstrzygnięć. Umiejętność podejmowania trudnych decyzji to prawdziwy test kompetencji przywódczych. Dlaczego? Ponieważ trudne decyzje podejmuje się przy dużej dozie niepewności, w niestandardowych sytuacjach, gdzie mamy wiele niewiadomych i mnóstwo wątpliwości. Wtedy potrzeba użyć cech wyjątkowych, takich jak odporność na stres przy wysokim ryzyku niepowodzenia, jak odpowiedzialność i odwaga. Ważne są też umiejętności analityczne, pozwalające dostrzec i rozbroić zagrożenia, zanim te przerodzą się w zabójczy kryzys. Wreszcie ważna jest uczciwość w odniesieniu do wizji organizacji, jej strategii, ale też wobec ludzi, którymi się zarządza. Robienie tego, co właściwe, nie zawsze jest proste, ale jeśli jest konieczne, szef nie może się zawahać. To niestety jedna z ciemniejszych stron przywództwa. Gdyby prowadzenie organizacji było zawsze łatwe, proste i wymagało tylko decyzji przyjemnych dla wszystkich, liderzy nie byliby potrzebni. Każda w miarę rozgarnięta osoba by sobie z takim zadaniem poradziła. Niestety w cyklu funkcjonowania firmy nadchodzą momenty kryzysu, kiedy większość ludzi się wycofuje, zrzuca odpowiedzialność, nie chce lub nie umie podjąć ryzyka. Wtedy na placu boju pozostaje tylko lider, a od jego decyzji wszystko zależy. Jesteś tą osobą?